Moi drodzy, bardzo Was przepraszam. W jednym z ostatnich odcinków opowiadałem Wam, że na Kociewiu mamy 3 wiatraki. I wiecie co, to nieprawda. Na Kociewiu mamy wiatraków jak psów, jak to mówią. Zwróćcie uwagę. Popatrzcie. I jedni powiedzą, że to piękna technologia, a inni... No i mamy po krajobrazie. Na Kociewiu, zwłaszcza w okolicach Pelplina, rośnie nam las wiatraków. Jedni mówią, że to symbol nowoczesności, inni, że psują widok na nasze pola i łąki. Chodźmy, zobaczymy, jak te olbrzymy wyglądają z bliska. Tak wygląda człowiek w porównaniu do podstawy wiatraka. Widać wielkość, prawda? Są ogromne. Mają wysokość do 120 metrów, rozpiętość skrzydeł od 40 do 80 i hałaszczą. Dzisiaj wieje, więc je słychać. A wy co myślicie o tych gigantach na kociewskiej ziemi? Piękne czy przytłaczające?